Siemanko, siemanko, z tej strony Bob i witam was w drugim odcinku z Minecraft Survivala na moim kanale. Ogólnie ja, ja tu długo nie byłem, w sensie może nie tyle długo, ale ja tu ogólnie nie wchodzę, tylko ja, jak już nagrywam. No i cóż, w ostatnim odcinku zrobiliśmy już kamienne narzędzia, trochę jedzenia, więc jest git. W ogóle mi się wydaje, że tu jest coś ten, tu jest coś ciekawego, ja to pójdę sprawdzić. Ło, ty, ale pływa. Hmm, to jest jakiś, jakiś cave. O, muszę płynąć do góry, bo zaraz się utopię. Tego nie chcę. O, może lepiej nie będę się oddalać od swojego miejsca, yy, gdzie chwilowo jestem, bo jeszcze się zgubię i będzie problem. A to był wodorost, dobra. Dobra. Dobra, płyniemy, musimy iść. Myślę, że chyba w tym odcinku pójdziemy po żelazo. Tylko będę musiał pochodnie dorobić, żeby później nie było ciemno. O, dobra. Jesteśmy na górze. To idziemy do kamieniołomu. Mojego, takiego małego. Tum, pum, pum, pum. Zejdziemy tutaj. Dalej to jest ciemno. Nie no, ja muszę sobie węgiel ewidentnie załatwić. Czyli narobimy drewna, przepalimy je i będziemy mieli węgiel drzewny. Czy to jakiś już chociaż węgiel. O, patyk. Daj. Okej. Pim, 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 pim. Chwila, może to drzewo zetnę do zera, żeby nie było później problemu. O. Oj, okorowałem jeden pijek, jakiś ten dekiel. Hmm, tam coś jest, ale ja nie wiem, jeszcze nie będę tego sprawdzać. To chwila, ten, to ten okorowany pijeniek. Czekaj, może sobie tak. O, no i git. No to teraz idziemy sobie przepalić. Będziemy mieli węgiel drzewny. A z węgla drzewnego się zrobi. Oczywiście co? No wiadomo, węgiel drzewny przyda się na pochodnie albo do przetapiania. U mnie akurat przyda się na pochodnie, bo ciemno jak w grobie tam jest. Dobra. Dobra, pochodnie. No i gitara. Dobra, i idziemy. Chociaż w sumie zamiast tam kopać, ja bym poszukał może jakiejś kopalni. O. To będzie bardziej użyteczne, bo wtedy nie będę musiał yy, marnować kilofa bez... O! Bingo! No, i o czym ja mówię? O, i jeszcze żelazo. Świetnie. To chociaż tu zejdę częściowo. O, tu mamy rozwidlenie. A schodzę w dół.
No, ale jest chociaż żelazo. To się zbierze. No i gitara, mamy żelazo, już będziemy mogli powoli zbrojkę zrobić. Dobra, w dół tam nie schodzę jeszcze. Cofnijmy się, bo tu było jeszcze... O właśnie, tu było żelazo. O, zombie, idź. Ła. Jest jeszcze creeper. No, wywal w powietrze, ziomek. Dawaj. Wyzywam cię. No. Ja się tak mi nic nie zrobił, więc jesteś ciołkiem. Ha. Dobra. No to se kopiemy żelazo, bo why not? No i tak jak sobie kopię żelazo, to myślę, że jest odpowiedni czas, żebyście zasubowali kanał, żeby, żeby było może więcej odcinków. Lajka też tam możecie zostawić, tak dla zasięgu, albo po prostu jeżeli jesteście dobrzy ludzie, to możecie zostawić. O! Pająka słyszałem. To pewnie tu. E, skok. Nie wiem, może tam jest. Tak, no wiedziałem, że tu jest pająk. W innym miejscu być nie mógł. Cy. Jakie to jest łatwe. A czekaj. Póki tu jestem, to sobie zrobię pochodnie. O. Sobie oświetlmy. Tu jest chyba jakieś większe zejście, mi się wydaje. Albo i nie. Ślepy zaułek. Szlak. No trudno. Ty, a ja tych nici nie podniosę? No, no dobra, chociaż teraz się podniesie. Dobra, idziemy w górę. Chwilę, jeszcze to żelazo muszę zebrać. Pum. Oj. Jeszcze się tu muszę nauczyć skakać. Bo pamiętacie, ja, ja ostatnio mówiłem, że ten, że ja jeszcze średnio ogarniam yy, tu sterowanie, bo ja po długim czasie dopiero do tego wróciłem. Ło, ej, tu jest dość spory ten cave. O, a tu jest jeszcze większe zejście. Ej, dobra, tu idę. Ile żelaza, tu się zaraz zbierze. Tylko zejdźmy tam na dół, może będzie coś tam ciekawszego. Chwila, bo to już jest poziom... O, dwudziesty siódmy. O kurcze. Ty, to może nawet tam diamenty znajdziemy. Będę musiał jakoś sensownie już nazywać te odcinki, na przykład, nie wiem, podstawowe rzeczy, budowa domku i tak dalej. To by była pierwszy, to był pierwszy odcinek. A drugie, siedzimy w kopalni i zbieramy minerały.
W sumie nie byłoby to głupie. Ale tak się zastanawiam jeszcze nad tym. Jak coś możecie podsuwać mi ten, y, propozycję w komentarzach. Będę czytał komentarze, lajkował, serduszkował i na nie odpowiadał. Więc jak możecie na bieżąco sobie tam pisać. Ja będę i tak na nie patrzył. Dobra. No to okej, to będę musiał tam niedługo zejść. Tylko muszę pierwsze co to pozbierać sobie żelazo i węgiel, żeby sobie później poprzetapiać. A węgiel później mieć jeszcze na pochodnie. No bo wtedy jak nie ma pochodni, no to nie ma chodzenia po kopalniach teoretycznie. No chyba, że, chyba, że ktoś jest takim hardcorem i szuka diamentów czy innych minerałów na ślepo. Ale szczerze nie polecam. Dobra. To tu po sobie... W ogóle pół staka żelaza, no to mamy już na y, cały, całą zbrojkę, y, sie, tfu, kilof, miecz i siekierę. No i gitara. Dobra. To mamy zebrany. Teraz jak to się stąd wydostać? Normalnie, ziemią. No i git. No i dobra, możemy się stąd już wydostać. No i pójdziemy sobie przetopić żelazo, zrobić sobie później zbrojkę i ewentualnie iść na dół szukać dalej diament, dalej jakichś minerałów. Może diaksy znajdziemy? Sam nie wiem. To wyjmujemy. Pink, pink. No i git. To sobie przerobimy. Dorobimy sobie pochodni. O, w ogóle głodny się zrobiłem. Nawet nie zauważyłem. Ja i to moje zajmowanie się odcinkiem, ta. Wiem o tym. Owca, świnia, spoko. Jak później będę miał... Oj. Pochodnie postawiłem, tylko gdzie? A tu. Okej. To idziemy na dół. Bo tam widziałem właśnie ten głęboki spadek i on może być dobry. Hmm. Się zobaczy. O. Auto jump, nie wkurzaj mnie. Poczekaj, bo tu jeszcze nie byłem tak do końca, ale to pewnie będzie ślepy. A nie, czekaj. Albo nie, będzie ślepy zaułek. No nieźle. Dobra, to tam idziemy. I później ewentualnie będziemy kopać w dół. Żeby się dokopać do poziomu jedenastego. Później może szukać diaksów. Tam pójdziemy pewnie później. Teraz nie, teraz schodzę na dół. Ajajaj. Zobaczmy. Czy tam jest coś dalej? Jakiś schod, spadek w dół? Halo?
Chyba nie. Szkoda. A już się dobrze zapowiadała ta kopalnia. Nieprawdaż? Tu dwudziesty siódmy poziom i nagle taki ząg. Szkoda, szkoda, ale dobra. Mamy przynajmniej miejsce, gdzie może w następnym odcinku ruszymy po kolejny yy, ten. Będziemy kopać w dół po prostu. Szkielet. Ha. Możesz ty. Ej, typie. No e. Czemu ty mnie za każdym razem trafiasz? Wkurzasz mnie, typie, no. Jak mnie to wkurza. Weź mnie nie wkurzaj, typie. Ziomek, daj mi żyć. Łodo. Co do jasnej. A, tu jest pływająca lawa, spocznij. Ale mnie zaskoczyła nagle ta dziura. Nagle takie, łomatko. Dobra, chwila. Zejdźmy tak powoli. Acz bezpiecznie. Hmm. W sumie ciekawie się zapowiada. Chwila, bo pochodnie jeszcze tam gdzieś mam. W sensie pochodnie mogę sobie zrobić cztery. Bo tu węgiel jest. Ja mam ze sobą patyka. Dobra. Doróbmy sobie jeszcze cztery pochodnie i spróbujemy tam na dół zejść. Tak mniej więcej. Haha, zombiciołek. E, ty, co mnie bijesz? Co mnie bijesz? Chcesz dostać jeszcze raz? Łażesz ty. Dobra. No nie, znowu ślepy zaułek. Kurczę, ile tu jest ślepych zaułków. Zaułków. Matko jedyna. Nie mogę się nawet wysłowić. O, andezyt. Ło, ile żelaza. Hmm, będę musiał to później zwiedzić, dobra. Także co? Ja siebie tu chociaż częściowo zablokuję. No i co? Myślę, że to na, na, na ten odcinek wszystko. Yy, dzięki za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie lajka. A jeżeli, jeżeli filmy Ci się podobają, to zostaw subika z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć odcinków. No i to wszystko. Na razie, pa pa!